Cześć, witajcie w kolejnej lekcji, w której nauczycie się planować spotkania w Microsoft Teams. Zobaczycie, w jaki sposób wygląda kalendarz, ale również nauczycie się planować spotkania z poziomu Outlooka. Poprzednio widzieliście, w jaki sposób można rozpoczynać rozmowę teraz, czyli w jaki sposób dzwonić do kogoś, ale jeżeli chcemy zaplanować spotkanie w przyszłości, robimy to w kalendarzu albo w zespole. Spójrzcie. Jesteśmy w Microsoft Teams, możemy przejść do zakładki kalendarz i mamy tutaj wszystkie nasze spotkania. Możemy sobie cofnąć do wcześniejszych dni i widzimy wszystkie spotkania, które mieliśmy tutaj zaplanowane w danej godzinie. Jeżeli chodzi o Teamsy, mamy tutaj teraz widok tygodnia roboczego, czyli od poniedziałku do piątku. Ten widok możemy zmienić na dzień, tydzień roboczy albo tydzień. Jeżeli chcecie rozpocząć spotkanie teraz, tak jak w przypadku zespołów, można też kliknąć rozpocznij spotkanie teraz i dopiero ze spotkania, które już trwa, zapraszać poszczególne osoby. A jeżeli chcecie zaplanować spotkanie, które odbędzie się w przyszłości, możemy kliknąć tutaj plusik nowe spotkanie albo kliknąć w dowolnej komórce w naszym kalendarzu. I ja obiecałam, że będę pokazywała wszystko na praktycznych przykładach, więc załóżmy, że pracujemy zdalnie. Nasz przełożony chce co tydzień mieć omówienie naszego raportu, więc co tydzień w piątek, na przykład o godzinie 14, klikamy sobie piątek, godzina 14, organizujemy cykliczne spotkanie, bo nie chcemy co piątek wpisywać tego spotkania do kalendarza. Więc wpisujemy tutaj sobie omówienie raportu, dodajemy naszego przełożonego, naszym przełożonym będzie Marek, wybieramy datę spotkania, wybieramy godzinę spotkania 14 do 14:30, 30 minut nam w zupełności wystarczy i tutaj te kolejne strzałeczki, które tutaj widzimy, nie powtarza się, to to jest właśnie cykl. Więc możemy sobie zaznaczyć w każdy dzień tygodnia, od poniedziałku do piątku, codziennie, co tydzień, co miesiąc, co rok i niestandardowe. Te opcje raczej są jasne, więc nie będę ich tutaj omawiać. Klikniemy sobie niestandardowe, zrobimy początek 30 października, powtarzaj co jeden tydzień, zmieniamy sobie z dzień na tydzień, wybieramy zawsze w piątki i koniec. Możemy wybrać datę końcową, bo jeżeli jej nie wybierzemy, to będziemy mieli to nasze spotkanie do końca świata. Nawet w 2025 w każdy piątek to spotkanie będzie, więc możemy sobie wybrać na przykład do marca, do 26 i klikamy zapisz. I teraz w naszym kalendarzu co piątek będzie takie spotkanie dodane, czyli omówienie raportu. Możemy też zaprosić cały kanał, czyli jeżeli mamy nasz zespół w Teamsie, który ma kanał ogólny i jakieś inne dodatkowe kanały, to cały taki kanał ogólny możemy zaprosić. Czyli weźmiemy sobie jeszcze biuro, kanał ogólny i spójrzcie, oprócz przełożonego zaprosiliśmy jeszcze wszystkich z kanału ogólnego biuro. Nie musimy tych osób pojedynczo wymieniać, że będzie Piotrek, będzie Ania, będzie Basia. Możemy po prostu wybrać cały kanał i od razu ich zapraszamy. Można też wybrać lokalizację, wpisać tutaj konkretny adres, na przykład jakaś miejscowość, ulica, ale my mamy spotkanie online, to nie musimy tego dodawać. Tutaj wpisujemy jakieś szczegóły.
Na przykład to spotkanie będzie dotyczyło raportu sprzedażowego i w tej sytuacji mamy już wszystko uzupełnione. Możemy po prostu kliknąć wyślij i mamy wysłane zaproszenie do tych wszystkich osób. I spójrzcie, mamy tutaj omówienie raportu. Te strzałeczki oznaczają, że tutaj będzie spotkanie cykliczne. I jak zobaczymy sobie na kolejnych tygodniach, mamy 6 listopada, 13, 20 i tak będzie aż do 26 marca, bo tak sobie wybraliśmy. I to spotkanie cykliczne tutaj nam się pojawia. Pokażę Wam teraz, w jaki sposób wygląda kalendarz w Outlooku, czyli wejdziemy sobie w naszego Outlooka, czyli nasz klient poczty, w kalendarz i widać, że mamy również w każdy piątek tutaj to omówienie raportu. Ja korzystam akurat z kalendarza w Outlooku, dlatego że bardziej podoba mi się widok miesiąca i niestety nie zrobimy tego w Teamsie. Nie ma tego miesięcznego widoku, a tutaj w naszym kalendarzu w Outlooku jest taka możliwość. I co jest też ciekawe, jednym kliknięciem w tym miejscu nowe spotkanie w aplikacji Teams tworzymy nowe spotkanie online. Wystarczy kliknąć nowe spotkanie w aplikacji Teams, od razu mamy całe zaproszenie dodane, czyli kliknij tutaj, aby dołączyć do spotkania i to jest link do naszego spotkania. Ten link też możemy skopiować i wysłać jakąś inną drogą, nie tylko mailową. I tutaj też możemy wpisać omówienie oferty i w tym momencie zapraszamy również osoby na przykład spoza organizacji, czyli ja w tym momencie mogę wpisać jakiegokolwiek maila, który jest spoza naszej domeny i nie dotyczy naszych pracowników, naszych użytkowników. Zmieniam termin, wpisuję sobie tutaj godzinę 8 do 9 i mamy godzinę na omówienie raportu. I w tym momencie możemy wysłać takie zaproszenie z poziomu Outlooka i również ono pojawi nam się w naszych Teamsach. Mieliśmy to zaplanowane na 12 listopada, więc przechodzę na 12 i mamy omówienie oferty. Więc nie ma to znaczenia, czy dodacie takie zaproszenie w Outlooku, czy w Teamsie, ono będzie dostępne w każdym miejscu, bez względu na to, gdzie je stworzycie. Z każdego miejsca możecie zapraszać te same osoby, ale tylko w Teamsach możecie od razu zaprosić kanał. Zapraszam do kolejnej lekcji, dalej będziemy kontynuowali tutaj sekcję kalendarz.